Dotychczas mieliśmy jedną Patrię w Krynicy, dziś mamy drugą w Częstochowie. Nowy hotel Orbisu na dwieście piętnaście miejsc w pokojach jedno-, dwuosobowych i apartamentach. Częstochowa, licznie odwiedzana przez turystów z kraju i z zagranicy, miała najniższy wskaźnik miejsc hotelowych w kraju. Dobrze zorganizowane, nowoczesne zaplecze gospodarcze. Kuchnia. Zdaniem specjalistów najlepiej urządzona w hotelach krajowych. Co będzie na talerzach, to już zależy tylko od kucharzy. Restauracja na sto dwadzieścia osób, kawiarnia i nocny bar. Teraz już wszystko gotowe na przyjęcie pierwszych gości. Od hotelowej palmy po galowy strój portierów kategorii S.